Wszystkim, to ja CHANELLLY, a to już jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Star Planet CHANELLLY. Dzisiaj znowu odcinek, tak, już trzeci dzień pod rząd, nie wiem, co się dzieje. Normalnie, dobra. A więc dobra, najpierw sobie tutaj napiszmy jak zwykle, czyli to co zawsze. Oj, oj, oj. Dobra, okej, i znowu będzie spam, czy będzie spam? Nie wiadomo, dobra. I jak widzicie, właśnie jest nowy motyw i w sumie dlatego nagrywam, bo chcę sobie wejść jakby i nagrać moje reakcje, można powiedzieć. No nie wiem, w sumie nudzi mi się, więc ponagrywam kilka filmików. Dobra. O, dobra. Ale że co wrzuciłam? Dobra, nieważne. Moment, moment. Dobra, czyli tak, pozdrawiam tutaj Złotko, strzałka, strzałka, 3, 3. Pozdrawiam Sarę 1, 2, 3, 4 i 5 wykrzykników, znaków zapytania. Pozdrawiam Maja, Maja ukośnik 47. Pozdrawiam Natka 007, serduszko. Pozdrawiam Rozborkę. Dobra, nie wiem, chwila. Dobra. Kto tutaj, co tu, Malina? Tak, od razu, zawsze jak nagrywam jakiś filmik, to od razu tam kilka godzinkę, czy tam nawet więcej, zależy ile się to ładuje i już jest ten filmik, dobra. A więc wejdźmy sobie w te zakupy, zobaczmy, co tu ciekawego jest. Może zróbmy tak, że na przykład ocenię w skali od 1 do 10, jakie są właśnie nowe rzeczy i to jest fajne. <laughs> Chwila. Oj, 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 oj. Dobra. Zaraz tutaj chcę to przeczytać, bo to było fajne. No a więc słuchajcie tutaj, kurczę, subować, bo jak nie, to przyjdę z babcią i poobgryzamy wam rączki i nóżki, a jak się nie poprawicie, to jeszcze wam domek spalimy. Okej. <laughs> Nie no, to akurat było dobre. Dobra, pozdrawiam, tak, nową XD, ha, ha, ha. Dobra. Okej, pozdrawiam, tak, już rozborkę pozdrawiłam. Dobra, chwilkę tutaj za chwilę wam odpiszę tam reszcie. Dobra, i teraz tak, dobra, zobaczmy, co tu jest ciekawego. Dobra, tutaj jest za 1200 coś. Aha, wydaje mi się właśnie, że to jest chyba na tego Sylwestra już, te rzeczy. No to jest całkiem fajne. Całkiem. Tylko tutaj jest kolor, ja bym sobie biały dała. Dodam sobie to na listę życzeń na razie, żeby tak mieć jakby zapisane. Zawsze tak robię, że jakby chcę coś mieć zapisane, to dodaję na listę życzeń. To jest też w sumie fajne.
Fajne to jest, ale kurczę, szkoda, że 8 diamentów, a nie mam nic takiego. Dobra, to jest jakaś fajna spódniczka. O, ale fajnie to fajnie wygląda razem. Fajnie to wygląda, a bez tego i na przykład... I na przykład bez tego, dobra, nieważne. Dobra, to dziwnie wygląda. Ale ta też jest fajna. Dobra, jedźmy dalej, co tu mamy ciekawego. Są pewnie dwie strony, o, jakieś nowe włosy. O, te są całkiem fajne. Jakby zmienić na przykład kolor na... Bo one mają taką poświatę jakąś śmieszną. Na ten? Albo nie, one jednak mi się nie podobają w sumie. O, a tu są jakieś nowe z kitką. No takie w sumie nie są złe, ale... A jakby sobie zmienić kolor na jakiś blond albo coś. Zazwyczaj biorę albo blond, albo właśnie takie siwe jak tutaj. Trochę to wygląda dziwnie, co nie? Takie jakby nie umiała się uczesać. Jezu, co to za dziwne kolory włosów. Odpiszę później. No dobra. Ojej, jej, ale muli. Kurczę. Przepraszam, ale muszę odświeżyć. Wybaczcie, dobra. Nie będzie czatu. Dobra, wejdźmy jeszcze raz. To będzie pewnie taki krótki filmik, może jakieś 10 minut, nie więcej. Bo w sumie tak sobie chwilę tylko tutaj pooglądam razem z wami. Dobra. Trochę dziwne to wygląda. Dalej, może coś tu jeszcze jest? O, jeszcze jest trzecia strona. To już było, to było, to było, to było, to już dawno było. O, włosy Elzy. Elza. No, nawet jest czwarta strona, no, normalnie poszaleli. Jakieś fajne włosy może będą. To już wszystko chyba było, tak mi się jakoś wydaje. Jeszcze może piąta? Piąta strona, ale poszaleli, no. Ej, naprawdę. Bo zawsze są dwie, trzy góra, cztery to już w ogóle, a to jest jeszcze piąta. Dobra, co to jest? Dziwne włosy. Dobra. O, no i koniec. Dobra, skończyło się, dobre. To w sumie co? No to w sumie te ubrania oceniam tak w skali 5 na 10. Bo fajne były, ale nie, takie, no takie 5 na 10, dobra. Teraz zobaczmy, jakie są rzeczy. To pewnie będzie jedna strona, jak zwykle. Rzeczy zobaczmy sobie jakieś fajne.
A fajne są te sopelki takie. To są sopelki? A nie, takie jakby takie diamenciki czy coś tam. To piórko czemu ma służyć? Dobra, nieważne. A te balony są fajne. Coś jeszcze tutaj jest? O, jeszcze nie, dobra, myślałam. No, więc jest tylko jedna strona, ale w sumie też są fajne rzeczy. Są takie rzeczy fajne dosyć. Na przykład to piórko jest ładne, te balony, to... Co tu jest jeszcze? To też jest całkiem okej. To dobra, niech też będzie takie 5 na 10, takie w sumie, nie wiem, takie pośrodku. Dobra, teraz coś tu jeszcze jest nowego, raczej już nie bardzo. Więc w sumie, nie wiem, to jest dopiero 31 grudnia, tutaj, nie wiem. Wejdźmy sobie, może ktoś, bo to się jeszcze pisał chyba coś. Okej. Dobra, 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 dobra. Co zablokują? Aha, dobra, nieważne. Później ci odpiszę. Dobra, jak widzicie, właśnie tutaj fajnie by było, jakbyście pomogli w levelu. Oczywiście pomagacie dużo i mam 141 tysięcy i normalnie już to 141 tysięcy przez kilka miesięcy mi nie było i tak jestem na tym 24 poziomie i tak stoję i stoję. Tak myślałam ostatnio, że może zrobić jakiś film, ale w sumie to nie mam pomysłu zbytnio, więc nie bardzo wiem o co, więc nie bardzo mam jakby co robić. To już nie jest to, że tam kiedyś zrobiłam jakiś film i było 5 normalnie 1000 milionów wyświetleń. Więc teraz no nie wiem, co będzie, nie wiem, z 50, no jeżeli przy dobrych wiatrach, może 10. No i na tyle się skończy, więc nie wiem, czy jest jakiś sens robienia filmów. No ale dobra, nieważne. Może zobaczmy sobie jakiś tutaj award czy coś. No jak widzicie, nie mam chłopaka, tak. Nie wiem, co jest nie tak, no ale nieważne. Dobra. No więc zobaczmy sobie jakiś award. No jak widzicie, tutaj mam niektóre diamentowe, tutaj zwierzaki. Ogólnie to zaraz zobaczymy, ile mam zwierzaków. Chyba że to się wyzerowało tak jak kiedyś. 28 mam zwierzaków, tak, jestem bardzo mądra. A można 10 tylko w pokoju trzymać, nieważne. No i można tylko trzymać sobie 10 zwierzaków w pokoju, nieważne. Dobra, tutaj w sumie, co tutaj można jeszcze zobaczyć? Urodziny, nie, to są 12, jak widzicie, dopiero mam 7 miesięcy użytkownika, czyli pół roku w sumie, troszkę więcej. Dalej zobaczmy sobie tutaj co? No tutaj nie mam w ogóle, projektów nie tworzę, bo tam jakoś nie podobają mi się te rzeczy. Dobra, filmów też nie oglądam zbytnio. Więc nie wiem, no. W sumie tutaj to jest, aha, 5 członków, nie mam klubu w ogóle, bo trzeba być niestety VIP-em.
Osiągnął 6. level. No mam tu już 6 i w sumie to jest bardzo fajna nagroda, bo można naprawdę dużo zyskać i jeżeli na przykład, zobaczcie, był na przykład booster. Ja zawsze robię tak, że jeżeli mam booster, to wtedy na przykład nie otwieram tych awardów tutaj i wtedy sobie na tę skarbonkę i tak dalej. Tak się zastanawiałam ostatnio, czy by nie kupić VIP-a, no ale cena jest bardzo fajna, także moim zdaniem nie wiem, bo kiedyś tutaj pamiętam, że było taniej, nie wiem, czy to nie było 100, 199 albo 100, jakoś 160, no nieważne, ale ten właśnie tutaj VIP podrożał, ten też oczywiście. To jest w ogóle taka dziwna cena, 123 i nie ma grosza, nie wiem, bo te są takie same, tylko te tutaj, te droższe. Nigdy nie miałam VIP-a na rok, a zawsze chciałam mieć. No, także niestety, no. Pewnie dużo z Was chce mieć VIP-a, no ale dobra, no są też jakieś różne sposoby, ale to tam raczej możesz ewentualnie stracić konto lub zostać zablokowanym i tylko tyle na tym się skończy. Więc dobra, no i co tutaj jeszcze można zrobić? Znowu odcinek gadania. Gadania o niczym. Dobra, nie wiem, no na gry nie wchodzę, na czat też nie wchodzę, bo... Bo co, bo... Albo wejdę sobie na czat i tak zakończymy. Powiem, że nagrywam, może ktoś powie hej YouTube czy coś tam. Dobra. Wejdźmy sobie na przykład do centrum handlowe, bo tam zazwyczaj w kawiarni i tak dalej są wszyscy ci z małymi levelami i to jest tak dużo ich tam jest, że zamula wszystko. Dobra, wejdźmy sobie tutaj, ciekawe ile będzie osób. Zawsze jak wchodzę do jakichś tam pokoi, to mi zaczyna mulić wszystko, no ale to pewnie tak wszędzie jest, bo tyle ludzi jest na tym MSP-że. Że masakra. Dobra. Wejdźmy sobie. Wejdźmy sobie tutaj. Kilka osób jest, może się zaraz pojawi więcej, albo się nie pojawi. Dobra, może ktoś tam powie. Albo wszyscy umarli. No dobra, co tu mamy? Ogólnie nie chodzę po tych pokojach, bo nic nie ma tu ciekawego. Chyba jednak umarli. Tak myślę. Mają to gdzieś. Dobra. Nigdy nie wiem, o co w tym chodzi. W tych autografach. Bo to jest... Ale ma fajnego buni. A podobno właśnie jakiś... Co się stało? Dobra, nie wiem. Podobno jakiś nowy buni jest. Idźmy to zobaczyć. Jest nowy buni w sklepie za 1000 chyba, czy za ileś tam. A właśnie, jedna osoba mi podsunęła właśnie taki fajny pomysł, żeby nagrać Bunny Planet. Dostałam chyba grafa. Od kogoś. Zobaczymy od kogo i wtedy mu podziękuję.
Dobra, dostałam, aha, to chyba na konkurs, no ale dobra. Dostałam od Sary 1, 2, 3, 4, tam wykrzykniki i znaki zapytania. I od Taylen 721. Dobra. Okej, aha, mieliśmy zobaczyć tego Buni. No właśnie, i tutaj mi podsunęła... Gdzie są zwierzaki? Chwila, bo teraz... Moment. Dobra, nieważne. Zgubiłam się. No i podsunęła mi właśnie ten pomysł, że mogę nagrać z jakiejś tam z Bunny Planet, bo teraz właśnie dużo osób też to gra. I w sumie to jest fajny pomysł, dziękuję Ci za ten pomysł. Zaraz powiem, kto to był. Zaraz powiem. Powiem, to była... O, to była Miley Miley. Tak. Nie wiem, jaki ma nick na Movie Star Planet, ale dobra. Okej, właśnie bardzo dziękuję. I tutaj jakiś nowy był. To jest chyba ten. Ten. A tutaj za 3,5, a tu za 10. No w sumie mam kasę, ale nie będę kupować, bo już mam 28 zwierzaczków, więc to tam dobra. Już normalnie na 5 lat dalej już mi starczy tych zwierzaków. Ten jest fajny. Taki inny. I to chyba był ten bałwan, on wyrośnie na bałwana. Dobra. Okej, bardzo fajnie. Aha, muszę w końcu te swoje zwierzaki poustawiać. Dobra, no i co? No w sumie to było na tyle, no znowu gadanie o gadaniu. Dobra, no i w sumie to by było na tyle, więc do następnego i pamiętajcie, łapki w górę, suby i pa pa!
Pierdolenie o Chopinie i tyle.